Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy NBA. Jak zawsze na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję serdecznie, jeżeli kliknąłeś. Lecimy z kuponem na dzisiaj, promką i konkursem. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, to możecie sobie stworzyć pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, możecie je wypłacić. Jeżeli wejdzie, nic nie musicie obracać, nie musicie grać dalej, można wypłacać. Fajna promka dla nowych graczy, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Lecimy z konkursem, 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby w ogóle o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik, dokładną ilość punktów w nocnym meczu pomiędzy Orlando Magic a Atlantą Hawks. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do drugiej w nocy, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Lecimy z typami. Zaczynamy od minimum 20 punktów Aleksandra. Mimo że Oklahoma ma na papierze jedną z najsłabszych kadrowo drużyn, potrafili w tym sezonie zaskakiwać faworytów. Takim jest dzisiaj Dallas, który powoli łapie formę zwyżkową, jednak w dalszym ciągu brakuje im stabilizacji. Skupiamy się jednak na linii punktowej rozgrywającego Oklahomy Shaya Aleksandra, który uchodzi za lidera punktowego Thunder i jest graczem, pod którego będzie budowany zespół. W tym sezonie średnia na poziomie ponad 23 punktów na mecz musi robić wrażenie, bowiem w poprzednim sezonie rzucał średnio 19 punktów i jest w tej chwili jednym z kandydatów do największego postępu tego sezonu. Matchup na Mavericks wydaje się wręcz idealny. W ostatnich 15 meczach to właśnie Dallas pozwala na najwięcej traconych punktów spośród wszystkich drużyn w lidze z tej pozycji. Ponadto mają jedną z najgorszych obron pomalowanego, gdzie Shai zdobywa większość swoich punktów. Jeśli unikniemy blowoutu, typ powinien zostać rozliczony na plus. I do tego co najmniej 10 asyst Greena. Główny typ na dzisiaj to asysty Draymonda Greena. Portland w tym sezonie mają trzeci najgorszy współczynnik defensywnego ratingu i nie zanosi się na poprawę. Blazers to drużyna mocno usposobiona ofensywnie i mecz z Golden State może być prawdziwym run and gun. Warriors lubią takich przeciwników, co zresztą pokazał drugi mecz z Portland u siebie, gdzie podopieczni Steve'a Kerra wygrali 137 do 122. Jeśli szybko i ofensywnie, to od razu na myśl przychodzą asysty Greena, który jest ich głównym ballhandlerem i kreatorem rzutów dla Stefana Curry'ego. Green w ostatnich 5 meczach pokrywał rynek trzykrotnie, jednak trzeba odnotować, że w ostatnim meczu z Lakers zagrał tylko 13 minut i nabawił się urazu, a w wyjazdowym starciu z Hornets zabrakło Curry'ego, który jest głównym dostarczycielem punktów po jego podaniach. Dzisiaj obaj mają zagrać i liczymy na mocno ofensywny mecz. No i tak wygląda nasz kupon. Od razu przypominam, jeżeli założycie sobie konto w Betclicu z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to możecie zagrać pierwszy kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych i możecie je wypłacać. No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Trzymamy kciuki za kupon, słyszymy się niebawem. Dobrego wieczoru, nara!